Cześć, witajcie. Dziś powiemy sobie, jak pielęgnować pędzle do stylizacji żelowej lub po hybrydach. Nie mówimy sobie dzisiaj o metodzie akrylowej czy akryżelowej. Powiem Wam, jak pielęgnować, jak czyścić te produkty, te, te pędzelki, żeby mieć je jak najdłużej. Ja te pędzelki mam już dwa lata, a jak będziecie sobie mogły zobaczyć, włosie wygląda jak nowe. Zobaczcie. Skówka wchodzi dosyć ciasno, więc wiem, że tam wszystko fajnie, dobrze przylega. I zobaczcie, włosie z każdej strony wygląda bardzo dobrze. Widzę, że wyjęłam akurat czwórkę. Jest to pędzelek, który rzadziej używam. Natomiast intensywnie stosuję ten pędzelek numer sześć. Akurat jest to pędzelek z P B Nails. I zobaczcie sobie, jak wyglądają, jak wygląda włosie, które jest odpowiednio zabezpieczone, odpowiednio pielęgnowane. Nie widać, żeby cokolwiek się tutaj działo. Jak czyścimy? Zobaczcie. Bardzo prosto. Sobie można tak założyć tę skówkę. Tak, taka ciekawostka. Bierzemy sobie bazę, bądź ja akurat mam specjalny środek do czyszczenia z żywicą. Wolę ten środek, dlatego że po prostu mi wychodzi taniej, aniżeli gdybym ba-, maczała, czyściła te pędzle w bazie. Ze względu na to, że ten środek ma pięćdziesiąt mililitrów, baza dziesięć, a są w tej samej cenie. Więc mi po prostu zdecydowanie bardziej opłaca się czyścić takim, takim środkiem. I teraz tak, jeżeli chodzi o pędzelek do stylizacji żelowej, to robię w ten sposób, że maczam raz w jedną stronę, raz w drugą, w jedną, w drugą. Nie ma potrzeby jakoś czę-, bardzo często tych pędzelków czyścić. Natomiast jeżeli zauważycie, że, ym, na waszej bazie, na przykład jak, jak malujecie paznokcie, są grudki, to wtedy zdecydowanie warto, bo może to oznaczać, że pędzelek macie brudny. Zobaczcie, biorę czysty, mm, wacik, przykładam w połowie, widzicie? I zamykam tutaj dokładnie, także ten pędzelek tutaj przylega i przeciągam. Przydociskam troszkę i przeciągam. Dzięki temu mamy ten pędzelek tutaj czysty i powtarzam czynność z drugiej strony, też na środku. Nie kładę tak, gdzie tutaj jest ten żel, ten, ten, ten środek do czyszczenia, tylko znowu na środku i w jedną stronę delikatnie doczyszczam. Dzięki temu, zobaczcie, jedną ściankę i drugą ściankę mam idealnie prostą. Jakbyśmy robiły w ten sposób, to będziemy mieć miotłę. Gdybyśmy tak pocierały jeszcze intensywnie, wcale nie wyczyściłybyśmy lepiej tego pędzelka, tylko byśmy go zniszczyły. Gdybyśmy robiły tylko w ten sposób, już lepiej, w jednym kierunku, natomiast dalej by nam się to włosie rozchodziło. Najlepiej zamknąć i przeciągnąć po linii. Gotowe.
Gorzej jest w przypadku pędzelków do zdobień, zwłaszcza jeżeli się używa tak napigmentowanych produktów do zdobień, jakie mam ja. Zobaczcie sobie, jak wygląda. Wygląda na czysty, prawda? Natomiast zaraz, zaraz się przekonacie. Ten środek maczam, ten pędzelek maczam w tym środku, ale już nie tak, że raz w jedną stronę, raz w drugą. Cały czas w jedną, wytrącając ten żel, który, ten, ten pigment, um, którego chcę się pozbyć z pędzelka. I zobaczcie, co się dzieje. Hop, jest biała grudka, widzicie? Ewidentnie ten pędzelek zrobił się tutaj biały. Więc biorę sobie czysty wacik i ta sama sytuacja. W połowie zamykam i przeciągam po troszeczkę. I zobaczcie. Ładny, prosty, czysty pędzelek. Bardzo prosta sprawa. Jeżeli będziecie miały potrzebę, robicie to do skutku zawsze tą samą stroną. Nabieracie tego żelu. Zobaczcie. Zawsze tą samą stroną, nie raz tak, raz tak, obracając. Cały czas tą samą stroną. Tak. I zamykamy, przeciągamy. Dzięki temu jest cały czas prosty, wygląda jak nowy. Broń Boże, nie w żadnych cleanerach, acetonach, w żadnych środkach do dezynfekcji. Sama taka baza bądź środek do czyszczenia pędzli wystarczy. Możecie sobie zdezynfekować jak najbardziej tę metalową część, natomiast włosia nie ruszamy, nie ma takiej potrzeby. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Chętnie napiszę, chętnie nagram dla Was kolejne filmiki. Napiszcie też, co chciałybyście zobaczyć. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!